Dobra, zaczynam nagrywać. Wow, ale tu ciemno.
Lena, nie świeci dłużej, bo Marcel śpi.
Ale musisz się drzeć.
Ja tylko mówię.
Musimy być w takim świetle. Dobra, będę nagrywała od nowa historyjki, bo tamtej się w ogóle dodać nie da. Czekajcie. Dobra. Kochanie. Tak. Zaproś wszystkie dzieci, muszę im coś powiedzieć. Dobrze. A ja muszę dostać po te. Poczekajcie. Już. Dzień dobry, pani dyrektor. Dzień dobry. Siadaj, gdzie chcesz. Dzień dobry. Poczekajcie. Dobra. Dzień dobry. Przepraszam. Poczekajcie. Już. Zejdź z mojego miejsca. Dobrze, dobrze. Albo dobra, wejdź se.
Dobra, to ty czytaj. A ja wezmę swoje krzesło. Dziękuję. Chciałam uwagę zwrócić każdemu dziecku. Pani jeszcze przeniesie laptop, dobrze? Niech pani stanie obok mojego męża. Dobrze, zaczynamy. Gwiazdka. Jej koleżanki. O nie.
Nauczyłeś się czytać? A matematykę? A książki nie masz. No.
Jeszcze jedna. Dostaję uwagę do dziennika. Za co? Przestań! Idź mi stąd. Już. Dostaję uwagę. Ale za co? Za to i jeszcze inne różowe dziewczyny są jeszcze tu w szkole. Nie przyszli tu wszyscy. Matylda i ten, i Dziobowa. Już idę. Au. Już idę. Ta grupa różowych idzie i dostaje uwagę. No co jest z tymi? Dobra, rekin tam usiądzie. Ten królik idzie na bok. Nie dostajecie uwagi. Ale za co? Za to, że dokuczacie młodszym dzieciom. Jezu, nie młodszym, Jezu, złotej. Różej inaczej mówić. Dokuczacie. Prawda, ja się skarżyłam, pani dyrektor. Ty skarżo, pyto. Nikt cię chyba nie lubi. Dostają wszyscy tam, co są uwagi.
Idźcie już do klasy. Usiadajcie tak jak chcecie. Teraz same niebieskie dzieci. O, już się zaczyna. Au. I zielony królik. Dostałem pochwałę do dziennika. Za to, że się uczą na lekcjach, że słuchają i że nie gadają. Weź se stolik, Basia. Oj. No co jest? Stój tam, o. No i dostają pochwałę. Dobrze. Siadajcie na swoje miejsce tak jak chcecie. Poczekajcie. Bo tutaj coś nie tak jest. Przepraszam. Teraz żółtą sobie. A, dobra.
Dobra, ona się położy. Jeszcze motyl jest żółty. Byk jest żółty i on. A, on się nie liczy, bo jest pomarańczowy. On też. Ona też dostała pochwałę. Za to, że są grzeczne, czasami psiocą, ale bardzo są grzeczne. Teraz pomarańczowe. Sorry. Spoko. Jeden dostaje uwagę. Byle jaki, ale żeby dostał jeden. Co zrobił? Jezu, dobra, nieważne, to sam obydwoje też pochwały, żartowałem tylko. A co zrobili? A jak pani myśli? Tak jak z żółtymi. A, dobrze. Ała. Poczekajcie. Teraz kremowe. Jeden to jest kremowy. Bardzo, bardzo, bardzo. Bardzo, bardzo są grzeczni. Mhm. Elo, tygrys. Teraz jedna zielona. Dostaję uwagę za to, że przeklinam na lekcję. Ja pilnuję, żeby nie gadali. Co dalej? Teraz biała. Dostajecie uwagi, to ja już wiem o tym. Oprócz ty, blond. Blondi, tak? Idź do ławki, brązowy, twój brat bliźniak.
Brązowy, czyli twój prawie bliźniak, dostaje uwagę. Za co? Co on zrobił? Musisz powiedzieć mamie. Przeklina z koleżankami i je podrywa i idzie z nimi do... Nie do łazienki. No po prostu je podrywa i każe im iść do łazienki, wiesz, o co chodzi. Mama powiedziała, żebyś nikogo nie podrywał. Ile razy jeszcze mama do ciebie ma mówić? Ale mama nie wie o tym, co robię w szkole przez tą głupią babę. Przez tą głupią babę. Chociaż wiem, co mam mówić mamie, a nie tylko na ciebie kłamać. A ja wiem, co mam na tobie mówić. Weź, dobra. Jesteś po prostu bezczelny do swojej siostry. Weź siostra, no ej! Teraz wiem, kto przychodzi, bo na pamięć ta, tylko czerwona. Czyli inaczej mówić truskawa. Tak? Jesteś bardzo grzeczna na lekcjach, ale nie widać po tobie, że jesteś nimi grzeczna. Ona na religii przeklina. Mhm. Proszę pani, ja się mogę wytłumaczyć na kolanach, że jesteś kujonem, to nie znaczy, że się musisz tłumaczyć. Proszę pani, i tylko nie ta uwaga, ona jest diabłem. Diabłem to jesteś ty, jak przeklinasz. Proszę, na kolanach, proszę. Pani jest królową, pani jest królową, to przez kolegów przeklinam. Tak? Których? Nie kłam, bo robisz M, Y, E, M, E, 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 Y. No przez tygrysa on przecież przeklina. No faktycznie. No to on też dostaje uwagę. Dobra, ostatnią szansę masz. Jupi! Brązowy.